Do zimnego mleka wsypuję cukier trzcinowy, dodaję budyń śmietankowy, dokładnie mieszam i całość wlewam do gotującego się mleka. Gotuję ciągle mieszając, aż budyń zgęstnieje. Później odstawiam w chłodne miejsce do całkowitego wystygnięcia. Teraz w jednej trzeciej szklanki wrzątku rozpuszczam łyżeczkę kawy. W dalszej kolejności przechodzę do przygotowania masy budyniowej. Do masła o temperaturze pokojowej wsypuję cukier puder i ucieram mikserem na puszystą masę. Do utartego masła dodaję partiami wystudzony budyń. Do chłodnej kawy wlewam kieliszek likieru amaretto. Przelewam na talerz i w powstałym ponczu namaczam z każdej strony ciastka francuskie. Namoczone ciastka układam ciasno obok siebie na formie wyłożonej folią spożywczą. Na ciastka wykładam połowę masy budyniowej i równomiernie rozprowadzam. Na masę budyniową układam warstwę z herbatników. Teraz do pozostałej masy wsypuję płatki migdałowej i chwilę wyrabiam mikserem na wolnych obrotach. Tak powstałą masę dzielę mniej więcej na dwie równe części. Jedną z tych części rozprowadzam na warstwie z herbatników. Następnie masę przykrywam drugą warstwą herbatników i rozsmarowuję pozostały krem. W dalszej kolejności na rozgrzanej patelni, ciągle mieszając, prażę wiórki kokosowe. Gdy się zarumienią, zdejmuję z ognia. Aby smak kokosu był bardziej wyrazisty, można dodać na patelnię łyżkę, dwie masła. Prażone wiórki wysypuję na ostatnią warstwę ciasta i całość wstawiam do lodówki na jeden dzień. Dziękuję za obejrzenie filmu i życzę zdrowych, wesołych świąt i samych udanych wypieków na świątecznym stole.